Po prostu niezastąpieni, zawsze nagrywają materiały, mają bardzo dużą wiedzę, zwłaszcza Brodacz, czyli cały szef całej tej zorganizowanej grupy rajdowej. A tymczasem, moi kochani, Błażej Mazur i Zasti na prawym fotelu. Bardzo ręczny pociągnięta i zobaczcie, siedemdziesiąt koni, atrakcji brak. Ale odruch zdrowy, gaz niepuszczony. Drodzy Państwo, po raz drugi Błażej Mazur i Zasti. I ten sam styl, to samo zaciągnięcie ręcznego, tylko teraz odpuszczenie gazu, żeby złapać trakcję i auto odjechało. Dużo, dużo szybciej niż